Pokryte czarnym kopciem mury zakładów Hoffmana przypominają o tym, że tutaj od wielu, wielu lat produkuje się wyroby z kamionki, z ceramiki, ale co jest najważniejsze, że zakład, który przekroczył już 100 lat istnienia, do dzisiejszego dnia wykorzystuje tutejsze obiekty. Oczywiście po wielu modernizacjach, po wprowadzeniu nowego sprzętu, ciągle produkuje się tutaj nie tylko kamionkowe rzeczy, czy te elementy, które są robione z nowego typu tworzywa opartego na kamionce, ale również produkuje się zastawy stołowe, a także tak zwaną ceramikę piwniczną. Wszystko to, co służy człowiekowi w jego gospodarstwie domowym. Nie ma już tutaj dzisiaj, co prawda, produkcji urządzeń sanitarnych, niemniej zakład w bardzo wielu elementach korzysta ze starego sprzętu, ze starej infrastruktury.
Bolesławiecka ceramika, wykorzystująca pokłady doskonałych glinek występujących w tutejszej okolicy, swoimi początkami sięga co najmniej XIV wieku. Wyroby z nadbobrzańskiego ogrodu szybko zasłynęły w różnych krajach Europy, a nawet świata. Na przełomie XIX i XX stulecia powstały tu duże manufaktury, produkujące także poszukiwane wyroby przemysłowe. W roku 1889 w miejscu funkcjonowania dzisiejszych zakładów ceramicznych Bolesławiec Julius Hoffmann założył firmę wytwarzającą rury kamionkowe oraz ceramikę sanitarną i duże garnki. W rękach Hoffmanów pozostawała ona przez 24 lata. Początek fabryce Hoffmana dała skromna hala przygotowania glinki oraz prasa do wyciskania rur. Wybudowano też kotłownię parową, która napędzała wszystkie maszyny produkcyjne. W fabryce pracowała wypalarnia z dwoma piecami o pojemności 9 ton. Z czasem zakład rozbudowano do ilości 51 pieców o pojemności 15 ton każdy. Wzniesiono też 5 mogących wypalić nawet do 50 ton wyrobów. Powstały bocznice kolejowe. W roku 1937 zainstalowano nowy ogromny piec elektryczny do wypalania elementów wielkogabarytowych. W szczytowym okresie dawna fabryka zatrudniała łącznie ponad 600 pracowników.
Tak jest, tak jest. Siła rąk ludzkich pozostała, tak jak swego czasu, tak jest.
Współczesne zakłady ceramiczne Bolesławiec kontynuują piękne tradycje stuletniej fabryki. Można to stwierdzić, odwiedzając dzisiaj ten zakład.
Mimo że elementy, które są wypalane w tym piecu, są już do nowoczesnych przewodów kominowych, to jednak piece zachowały swój charakter i to widać po pęknięciach, po wejściu do tego pieca, który jest praktycznie zamurowywany w taki sam sposób cegłą jak swego czasu piece węglowe. W tej chwili są to piece gazowe. Widać tutaj unowocześnioną, że tak powiem, linię technologiczną, ale jednak cały czas można zauważyć, wchodząc do tego zakładu, że pewien charakter starego zakładu został do dzisiaj zachowany. Widać po stropach, widać po piecach, widać nawet, jak pracuje ten piec po tych wszystkich pęknięciach, które można zauważyć. I chociaż na bieżąco to się naprawia i remontuje, to jednak wydaje mi się, że ta atmosfera starego zakładu pozostała. Jest to charakterystyczne, że w takim starym zakładzie produkuje się wyroby, przewody kominowe o nowoczesnej technologii. Czy produkcja przewodów kominowych w ogóle?
W ogóle od początku, nie od początku, to już jest ponad 100 lat, prawda?
Przeszło 100 lat, tak.
Przeszło 100 lat.
Przeszło 100 lat, tak.
A proszę jeszcze powiedzieć, czyli to jest zamurowywane na czas wypału, tak?
Na czas wypału jest zamurowywane i potem furta, to się nazywa furta, i ta furta potem jest fragmentarycznie odbijana, podstawiane są wentylatory, ale bardzo stopniowo, ponieważ temperatura jest bardzo wysoka, powyżej 1200 stopni w piecu, w związku z powyższym mogłyby popękać przy gwałtownym szoku termicznym te elementy, te przewody kominowe i dlatego furta jest odbijana fragmentarycznie, potem dopiero kiedy już temperatura spadnie do właściwej, zostaje odbita całkowicie furta i tak jest no, te 200-300 stopni później w tym piecu po wychłodzeniu. Ta temperatura w strefie ognia musi być właściwa, ona nie może gdzieś tam bokami uchodzić.
Tak, sobie.
W związku z tym widać, że strop i boki no, są tutaj powyżej metra, więc to jest grube.
Ta instalacja gazowa, która tutaj jest widoczna, no to właściwie jest zamontowana na starych piecach. Oczywiście, że one zostały dostosowane, przerobione. To już jest strefa studzenia, ale jeszcze jest ogień.
No i tak czuć tutaj, że stąd ta temperatura dmucha na nas.
Tak, tak.
I co, to po wyjęciu tych cegiełek można też tam...
Można zobaczyć, co tam się dzieje, tak, oczywiście. Bo no niestety wszystkiego się nie przewidzi i ceramicy mówią, że w piecu diabeł siedzi.
Tak, oczywiście.
Mimo że wszystko się przewiduje, to jednak nie do końca.
Bo i temperatura taka jest.
Jednak nie do końca i jest odpowiednia tak. Przy takiej temperaturze mogą się różne rzeczy zadziać.
Obecnie zakład nie prowadzi już produkcji ceramicznych rur kamionkowych, natomiast produkcja ta została zastąpiona przewodami kominowymi, kwasoodpornymi, odpornymi na działanie wysokiej temperatury i obecnie produkujemy całą gamę zarówno przewodów kominowych o przekroju okrągłym, kwadratowym, jak również gotowych systemów kominowych obejmujących obudowę keramzytową, izolację i serce każdego komina, czyli ceramiczna rura kamionkowa. Jest to produkcja zbliżona do tej, którą produkowaliśmy kiedyś, niemniej jednak od strony technologicznej jest to produkt całkowicie nowy, masa jest ceramiczna, zawiera całą gamę uszlachetniaczy, które powodują jej bardzo dobre właściwości i odporność na działanie czynników korozyjnych, jak i wysokiej temperatury.
To, że jesteśmy blisko kolei, to tutaj była bocznica i tutaj były przewożone bezpośrednio na stację.
Węgiel.
Tak, tak, nie tylko, ale również te rury kamionkowe przed wojną, to było troszeczkę inaczej wykonane i najprawdopodobniej to są jeszcze pozostałości. Tak, bo tutaj przecież była bocznica kolejowa, która tam teraz jest składowisko węgla, oczywiście.
Te rury kamionkowe to musi być lekko wilgotno, musi być, żeby nie pękało, bo przy gwałtownych zmianach temperatury to te rury, te przewody mogłyby pęknąć, więc jest to celowo zasłonięte, żeby w tej własnej wilgoci powoli one schły. Nic się, jeżeli o to chodzi, nie zmieniło, mimo udoskonaleń. No jest nowe oświetlenie, są jakieś tam wzmocnienia metalowe. Technologia się w ogóle nie zmieniła.
A kiedyś to
Dlatego chciałam, żebyście panowie zobaczyli, jak to powstaje, jak to się formuje.
automatycznie napędzane.
Proszę?
Kiedyś to było ręcznie wszystkie przepychane, czy
Nie, ja sądzę, że również jakimś zautomatyzowane. To jednak był ogromny zakład, który się specjalizował w tej produkcji, więc nie mógł robić pojedynczych rurek, więc na pewno to było,
tak i nie mógł pojedynczych rurek, to jest. Ciekawe.
jak na tamte czasy, na pewno było również unowocześnione. Na miarę tamtych możliwości oczywiście. No, proszę zobaczyć, jak ręczna praca. Potem to jest czyszczone, zamywane. Średnica musi być oczywiście odpowiednia. I skurcz, bo to jest wszystko powiększone o skurcz.
Tak, tak.
W tych pięciu wielkich młynach jest przygotowywana masa, ceramiczna, z której powstają wszystkie naczynia ceramiki tej naszej szlachetnej. Z kolei w tych młynach po prawej stronie, również ogromnych, przygotowuje się różne kolory, różne rodzaje szkliw. W tej chwili wchodzimy w szkliwa półmatowe, szkliwa bardzo szlachetne, które w połączeniu z dekoracjami dają nowy efekt, jako że właściwie zakładów produkujących tego typu naczynia No nie ma w Polsce. Są niewielkie zakłady, ale no, nasz zakład jest dosyć dużym zakładem i obok linii tradycyjnej produkującej naczynia i ceramikę dekoracyjną w sposób charakterystyczny dla dawnej ceramiki bolesławieckiej, czyli z dekoracjami podszkliwnymi, wprowadzamy linię dodatkową właśnie w szkliwach półmatowych i w dekoracjach szkliwnych. Jest to dosyć taka oryginalna i nietypowy, jest to oryginalny i nietypowy rodzaj produkcji. Tam jest masa lejna, tutaj jest po prasie filtracyjnej powstają takie placki masy, z której się formuje naczynia. Te pomieszczenia, owszem, jest to budynek stary, ale zmodernizowany po różnych remontach i budynek musiał być, poszczególne miejsca musiały być przystosowane do odpowiedniej ilości produkcji, ponieważ ceramiki stołowej przed wojną tutaj się nie produkowało. Pani zaczyszcza to, a pani zamywa to wszystko.
Niesamowite, prawda?
Każda jedna rzecz musi być ręczna praca i potem to już cały proces odbywa się ręczny.
I to jednak ręczna praca.
Cały proces. Dokleić każde uszko tam, gdzie są, będą kubeczki, zobaczycie panowie. To wszystko trzeba zrobić ręcznie. Potem cały proces tego malowania, szkliwienia, to wszystko się odbywa ręcznie. Ustawiania w piecu, wszystko. Każdy ten szew potem pani to musi zaczyścić i zamywać, żeby tych szwów nie było.
Czyli to jest...
I każde uszko trzeba osobno przykleić i to tak przykleić, żeby ono nie odpadło.
No i proszę zobaczyć, tak wygląda forma, z której to jest denko. Tutaj jest druga część formy. Są zameczki po to, żeby się nie przesuwały. I taka forma po złożeniu
Jest tutaj.
zostaje osadzona w gniazdo.
Czyli tutaj.
Tak, zostaje osadzona w gniazdo i rzuca się masę i przy użyciu tego szablonu.
I to jest toczek. To jest toczek jak kiedyś, tak?
To jest toczek jak kiedyś, tylko że jest szablon, jest mechaniczny, tak jest.
Czy mechaniczny, nie nożny. Czyli to już jest technologia całkiem sprzed lat.
Tak jest, tak jest, tak jest, tak jest. Kontynuacja technologii sprzed lat, tak. To wszystko wywodzi się z toczka ręcznego, tylko że tutaj jest akurat przy użyciu szablonu. Zresztą te kubeczki muszą być identyczne, muszą być jednakowe.
Tak. To jest tego.
Cały środek tej hali, bo jesteśmy w tej chwili na szkliwierni i piecowni, zajmował piec Stanisław. To był jeden wielki, duży, jeden wielki piec tunelowy, w którym na wózkach umieszczało się ceramikę i ona była wypalana na bieżąco w 24-godzinnym cyklu, więc non-stop. Nie wygaszało się pieca. W tej chwili są nowoczesne piece portugalskie, które właściwie są już skomputeryzowane. Jest to ułatwienie oczywiście produkcji i jest to podniesienie jakości tej produkcji, więc zarówno temperatura, jak i warunki w tym piecu są kontrolowane, sprawdzane i no, podnosi to jakość wyrobów. Tutaj są już wyroby podekorowane na biskwicie, no i pod szkliwem.
Mhm.
Nie będzie nic widać na początku, dopiero po wypale dekoracja wyjdzie na wierzch, że tak powiem.
Tak, tak, bo
Jest to dekoracja podszkliwna, oczywiście wykonywana metodą, tak, szkliwo jest transparentne, tak jest.
czyli szkliwo jest przezroczyste.
I również szkliwo musi być dopasowane do masy, i również farby, ich temperatura wypału i wszystkie parametry muszą być przygotowane odpowiednio.
Dziewczyny muszą mieć spokój i malują, bo jest tu jednak potrzebny spokój, perfekcja, cierpliwość.
Wie pani co, zauważyłem często? Trzymali nożyce.
Także proszę zobaczyć, to jednak musi być ogromne wyczucie, musi być staranność, dokładność. Poza tym musi się uważać również, żeby nie zabrudzić czerepu farbą, bo niestety farba ceramiczna pozostaje, szczególnie kobalt, który penetruje, ten granat, który penetruje na każdym, że tak powiem, polu, w każdej fazie produkcji musi być ta staranność i czystość.
Bo to później wsiąka.
Dzisiejsze wyroby, podobnie jak te sprzed lat, zachwycają ludzkie oko swoim kształtem, kolorami, walorami szkliwa. Wszystkie one powstały w budynkach poddanych koniecznym modernizacjom, ale przecież pochodzącym sprzed niemal wieku. Niegdyś szczególnym świadectwem umiejętności bolesławieckich rzemieślników był wielki garniec mistrza Joppego, powstały w roku 1753 i chętnie reklamowany jako największy na świecie oraz eksponaty w Miejskim Muzeum. U progu XXI wieku niemal stuletnie zakłady ceramiczne kontynuują najlepsze bolesławieckie tradycje tej pięknej branży, nadal szeroko rozsławiając miasto swoimi pięknymi wyrobami.